Musimy poczekać.
Jak obiecaliśmy, będziemy na live.
Musimy.
Obrócę kamerę, pokażę Wam, jak to wszystko ładnie, pięknie teraz wygląda, jaką mamy ładną pogodę. Dobra, trochę musimy osób pozbierać. I foksy, i krystale. Borowy staw, borowy staw. Jak się zbierzemy, mam nadzieję, że trochę osób będzie. Zobaczymy, czy będzie, czy nie będzie. Rozpogodziło nam się pięknie. No, ale dzisiaj chciałbym Wam pokazać... O, ktoś już jest. Ktoś już jest. Zaraz Rafał będzie mi pomagał. Rafał mi pomoże, oczywiście będzie trzymał telefon, będzie nagrywał, a ja Wam pokażę sygnalizatory, które naprawdę, naprawdę... Hejka, Jacek, Marek, cześć, witajcie. Słuchajcie, poczekamy jeszcze chwileczkę, niech troszkę osób się zbierze. Ja wiem, że to taka godzina piętnasta, nietypowo, dałem w sumie półtora godziny temu znać, że zrobimy live'a, ale, live'a, ale chciałem Wam koniecznie to pokazać, tym bardziej, że mieliśmy przed chwilą rybę, więc jakby nie wiedzieliśmy, czy nawet pół godziny temu, więc nie wiedzieliśmy, czy on będzie, o, w ogóle się odbędzie.
Rybkę. Pół godziny temu.
Siema szwagier, pozdro, siema. Konrad, witajcie, witajcie, siema. Kochani, dajcie łapki w górę, bo widzę, że jest siedem osób. Dajcie, dajcie, proszę. Ja bardzo, bardzo bym chciał, żeby ten live trafił do jak największego grona odbiorców. Tym bardziej, że mamy coś fajnego Wam do dzisiaj do pokazania, a jesteśmy na Borowym Stawie i mamy takie piękne słoneczko. A miało być tak, no miało być słonecznie, ale chłodno.
Miało być słoneczko, ale nie aż tak.
No, ale dzisiaj dokładnie, jest, powiem Wam, tak gorąco, jest naprawdę ciepło.
Tego żeśmy nie przewidzieli, nie?
Komentarze widzę. Jakie łowisko? Kamil Faleszewski. Jesteśmy na Borowym Stawie. Mamy stanowisko numer trzy z domkiem. E, oczywiście mamy też tutaj namioty, parasol, ale domek jest na stanowisku trójce, na czwórce, na każdym ze stanowisk tak one są rozrzucone. My mamy stanowisko trzy i mamy stanowisko cztery, ale łowimy z trójeczki. Najbardziej nam tutaj to jest największa przestrzeń i można było sobie rozłożyć namiot, a ja śpię w namiocie, zresztą to jest moja pierwsza zasiadka w tym roku w namiocie, w nowym namiocie od Mikado, ale o tym zaraz. Komentarze. Cześć, ze stanowiska dwa. Piotr, o, Piotrek jest na stanowisku dwa. Widziałem właśnie, widziałem, że jakieś autko tam stało. Piotr, jak tam u was w ogóle? Coś się zadziało w ciągu dnia dzisiaj? Czy cokolwiek? Widziałem już te sygnalizatory na AliExpress koło stu osiemdziesięciu euro, ale jak to działa, mnie interesuje. Marku, wiesz co, ja ich nie widziałem na AliExpress. One są dostępne w ogóle w polskim sklepie. Nie pamiętam dokładnie, oczywiście pod filmem, pod live'em, jak już będę na spokojnie, będziemy po to, wam udostępnię film i link do niego. Konrad, pozdrawiamy z Ciepienia. Pozdra- <laughs> pozdrawiam, Konrad.
Piotr, dziesięć przed chwilą. O, na dwójce mieli dyszkę przed chwilą. No to fajnie, to fajnie.
Dyszkę, no to też ładnie.
No my mieliśmy siedemnaście i pół i powiem wam, no piękna ryba. Naprawdę ładnie walczyła. E, no i troszkę zmiana, zmiana taktyki i przyniosło nam to efekt w postaci ryby w taką ładną pogodę dzisiejszą.
Efekty.
No i tyle, tak to wygląda. Aira, chodź tutaj. Chodź tutaj, chodź tutaj. Czekaj, czekaj, komentarze. Mm, dobra. Słuchajcie, sąsiedzi tam przechodzą, no bo nie, niedawno byliśmy w sklepie, też zjedliśmy obiad sobie, śniadanko, obiad, no a w ogóle ogarniamy się cały czas tutaj. Tym bardziej, że przewoziliśmy zestawy, kombinowaliśmy, żeby gdzieś tam się dobrać do tej ryby. Wczoraj mieliśmy amura, no a dzisiaj piękny karp. Pozdrawiam z Miłoszewa, Kamil, pozdrawiamy, pozdrawiamy. Dobra, słuchajcie, przejdźmy do tego, co wam chciałem zademonstrować, a więc tak, sygnalizatory Crystal, jak widzicie, i sygnalizatory Fox R X, który ja, których ja używam cały, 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 cały czas. No i tak one się demonstrują. To jest centralka od Krystalów, a to jest centralka od Foxów. <laughs> Oprócz tego, że delikatnie się wizualnie różnią, to kompletnie praktycznie, jeśli chodzi o technikę, technologię, mam wrażenie jakby całego, całej konstrukcji wewnątrz, czyli zasada działania tych sygnalizatorów jest taka sama. Dosłownie taka sama, nie?
Dosłownie taka sama.
Dosłownie, co, co do joty. Dobra, już wam pokazuję.
Praktycznie się niczym nie różnią.
Komentarze, nie zobaczę komentarzy, potem będę czytał. Ludzie nad, <laughs> nad wodą, a ja w pracy. No tak bywa.
Trudno.
Dobra, okej. Dobra, to pokażemy wam te sygnalizatory. To chodź tutaj, Rafał. A więc tak, sygnalizatory Krystala. Powiem wam, w zasadzie to one są tańsze trzykrotnie od, od Foxów. Tak zacznę od tego, bo cena tych sygnalizatorów trzy plus jeden kosztuje, to jest koszt osiemset pięćdziesiąt złotych, chociaż widziałem też za dziewięćset, za dziewięćset pięćdziesiąt, zależy w jakim sklepie. Natomiast nie ma ich bardzo dużo na internecie w tym momencie. I teraz tak, spójrzcie sobie, jak one wyglądają podobnie do siebie. Tak to jedna centralka od Krystalów, druga od Foxów. Uruchamia się te sygnalizatory identycznie. Foxy się uruchamia w ten sposób, przekręca się tą antenkę. Jeżeli się zapalą wszystkie zielone lampki, to znaczy, że baterie są naładowane na sto procent. I tu również się zapala z góry. Wszystkie się palą, więc bateria jest na sto procent. Jedyna różnica jest to taka, że jeżeli dajemy, przełączamy tym pokrętłem na centralce, to informuje nas też o głośności tego sygnalizatora. Natomiast jeżeli ustawiamy dźwięk na sygnalizatorach, które są tutaj na wędkach na rodpodzie przymocowane, taki sam mamy dźwięk na sygnalizatorach, w, znaczy w centralce, czyli identycznie jak w Foxie. I teraz tak, włączyliśmy je, włączymy Foxa. Foxa się włącza na takiej zasadzie, że przełącza się raz, mamy załączone, widać, że się połączyło z centralką.
A kolejny raz, jak damy, to jest tryb nocny i te diody będą się paliły. Ale teraz wyłączymy ten tryb nocny. Na takiej samej zasadzie działają krystale. A więc tak, krystale mają takie same, taki sam przełącznik. Raz dajemy, załącza się. Dwa, załącza się tryb nocny. Nie wiem, czy te diody tutaj widać, czy świecą, czy nie świecą. One świecą mocniej troszeczkę od Foxa, więc jakby jedni powiedzą, że to jest zaleta, drudzy powiedzą nie do końca, bo w nocy mogą bardziej rozładowywać baterię, baterię, nie? W ciągu takiej zasiadki. Nie wiem, jak jest z tymi bateriami, jak długo trzymają, to się okaże, bo dopiero mam na pierwszej zasiadce je. Natomiast zostawimy je w tym trybie takim pojedynczym. I teraz tak, tonów ile mamy i głośności. Teraz one są ustawione najgłośniej. Można pokrętłem wyciszyć je całkowicie i wtedy tylko centralka działa. Czyli nie będziemy budzić sąsiadów, tylko będziemy mieli powiedzmy u siebie, tak?
Dokładnie.
My teraz damy głośniej, żebyście dobrze to słyszeli. Teraz zmienimy tony. Po kolei. Tak to działa. O, przepraszam. Czekaj. Może je wyciszę, bo będzie za głośno, co?
Może być trochę.
<laughs> Sąsiadów po, po, pownerwiamy.
Tak, będą myśleli, że mamy branie.
Dobra. Taki też dźwięk mamy. Dobra, nie będę przełączał, przełączał, tylko tutaj wam pokażę. Ten dźwięk jest identyczny praktycznie jak w Foxach. I tu mamy, i tu mamy taką, taką też sygnalizację. Co jest dodatkowym, e, co powoduje, że te sygnalizatory są praktycznie identyczne jak, jak Foxy, te krystale, to to, że tutaj mamy w Foxach zmianę światełka na diodach, czyli możemy zmieniać, e, nie wiem, czy to będzie widać, ale czym one mocniej, czym naciśniemy trzy razy, tym zmieniają swoją częstotliwość świecenia. Widać to? Nie widać tego pewnie.
Nie bardzo będzie widać, podejrzewam, ale
Ale drugim przyciskiem zmieniamy kolor lampki. To pewnie widać. Czy nie widać też?
to widać, to widać bardzo ładnie.
I w krystalach jest, słuchajcie, to samo. Zobaczcie. Mamy białą, czerwona, zielona, niebieska, żółta, purpurowa i biała. Czyli mamy taką samą e, możliwość zmiany, jeśli chodzi o, o kolory. Jeśli chodzi o czułość, to jest dosłownie to samo co w Foxach, czyli ta pierwsza częstotliwość jest taka, że dosłownie delikatnie się, zobaczcie, ruszy i już jest sygnalizacja brań, ale można... Z... Teraz on informuje, ile trzeba zrobić takich cykli, cyk, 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 żeby nam było <laughs> pierwsze takie delikatne poinformowanie dźwiękiem. I zobaczcie, teraz ja przesunę mocniej.
I dopiero był dźwięk. Czyli jak będzie wiatr jakiś, to nam oczywiście też pomoże w tym, żeby nie robić takich sztucznych brań, nie? Więc to jest, to jest mega fajne. A tak mamy największą czułość. To jest tyle. Ja oczywiście Wam przygotuję film z Kasią, który będziemy nagrywać kamerą i będzie nam łatwiej to wszystko zademonstrować, pokazać Wam, jak one wyglądają, jeśli chodzi o całe, calutkie wykonanie, bo z tyłu również są odkręcane, tak jak i Foxy mają, są na dwie śrubki, raz, dwa. Tutaj, jak widzicie, tak samo one mają zrobione. Niestety nie pokażę Wam, bo jakby mamy je połączone teraz na rodpodzie i nie chcę ich odpinać, no bo możliwe, że będziemy mieli branie albo cokolwiek, albo no jakkolwiek spadną. Były testowane przez Pawła Fiszmaniaka na kanale YouTube, możecie sobie też zobaczyć. Ja Wam będę je testował również na jakby no pełnometrażowym filmie, nie tylko tak na live'ie. I wrzucał je do wody na dwie minuty i one spokojnie działały. Są całkowicie hermetycznie zamknięte, tak tutaj producent informuje o tym. Jeśli chodzi o centralkę, centralkę raczej nie, nie wrzucałbym do wody, bo odkręcałem i ta klapka tam nie jest jakby zabezpieczona jakąś dodatkową uszczelką, tylko po prostu jest zabezpieczenie, zabezpieczenie takie bryzgoszczelne według mnie. I tyle. Paluszki A A to te grube. Zasięg. My oglądaliśmy film, zasięg był pięćset metrów, a ja wam powiem tak, byliśmy na tym stanowisku, Rafał tu został, ja poszedłem do Dino. Do Dino myślę, że stąd jest gdzieś trzysta metrów.
czterysta.
trzysta czterysta metrów i w sklepie przy ladzie, jak kupowałem <laughs> mięso, to wyciągnąłem sygnalizator, bo miałem tutaj go przymocowanego, a Rafał bawił się sygnalizatorami i normalnie był zasięg. Więc zasięg mają mega, mega fajny i to mi się też podoba w tych sygnalizatorach. Oczywiście rzadko odchodzimy na trzysta czterysta metrów, ale jak jesteśmy w takim cięższym terenie, gdzie jest dużo drzew, czasami są jakieś pagórki, e, czasami nawet jakieś słupy wysokiego napięcia powodują to, że ten zasięg wam się zmniejsza. A druga sprawa jest taka, tego nie sprawdzałem. Jeżeli bateria, moc zasilanie baterii spadnie nam, to myślę, że wtedy ta sygnalizacja może być też słabsza, ten zasięg się może zmniejszać, nie? Więc to też jest istotne w tym momencie. One informują nas oczywiście o tym, jeżeli będzie słaba bateria, zmienia się kolor na diodach i tak samo na centralce, bo wyczytałem to w instrukcji, bo jest instrukcja po polsku i tam można, można zauważyć, że jeżeli będzie słaba, słaba bateria w centralce albo na sygnalizatorze, zapalą się dwie diody, które będą świecić cały czas w kolorze morskim. Podobnie jest jak w Foxie, no identycznie właściwie. Czyli ten kolor, który mamy tutaj ustawiony, niebieski, na przykład jeżeli bateria się rozładuje w, w sygnalizatorze, to on się zmieni na taki morski i cały czas będzie świecił tym morskim, mimo to, że wcześniej ustawiliście sobie niebieski. I tak to będzie wyglądało. Poczekaj, gdzie jest Aira? Aira, chodź tu, tutaj. Więc,
Zapomniałeś powiedzieć, że też są również jeden do jeden, jak w Foxie.
aha, tak, jeżeli tu ruszycie, od razu jest na centralce też sygnalizacja. Zobaczcie. Nie wiem, czy to będzie łatwo ująć, no ale
Co, daj tu może bliżej ją.
okej.
Jest jeden do jednego, czyli identycznie jak w Foxie i <laughs> no i co? Zobaczcie tą centralkę z tyłu. Ona informuje nas o tym, że ona wygląda praktycznie, zasada działania jak w Foxie, czyli macie przycisk, który dajecie do góry i w dół i możecie włączyć tą lampkę, która będzie nas informowała o braniu. Już Wam pokazuję. Jest teraz przełączona. Pali się? A, ja wiem, czemu ona się... O, jest. Jak będzie branie do przodu, pokazuje, zapala się lampka przy dwóch chyba sygnalizacjach dźwiękowych. Paliło, zapaliła się, nie?
Paliła się, tak, zapaliła się.
No, ja jeszcze do końca też ich nie rozgryzłem. Chciałem Wam je pokazać, bo <laughs> jestem na zasiadce, ale jestem mega zaskoczony, że za tą kwotę osiemset pięćdziesiąt złotych można dostać sygnalizator z tak fajnym dźwiękiem i tak mega dobrym zasięgiem. Przy czym one są również wodoszczelne, wykonanie jest praktycznie identyczne. Oczywiście może troszeczkę odbiegają e, jakościowo od Foxów, natomiast ten plastik wygląda bardzo fajnie, jest matowy. E, no i cóż więcej mogę do-, dodać? Co Rafał byś chciał powiedzieć? No nie wiem. Jest podłączenie pod jacka.
Nic dodać, nic ująć bym powiedział, no.
Również jest zrobione tak jak i w Foxie tu z tyłu. Tutaj widzicie z tyłu. Tak samo jest zrobione tam w krystalach takie podłączenie. No i ja będę oczywiście więcej Wam chciał pokazać.
Tu może się uda pokazać od tyłu.
Na... No może spróbować.
Jak się uda.
Możemy spróbować oczywiście.
O!
Tak, tutaj jest pod jacka, no i są te lampki, o których Wam, o których Wam wspomniałem.
Jest to samo.
Co tutaj producent, producent nas zapewnia? A więc tak, podwójne wielokro-, e, wielokolorowe diody, czyli możemy zmieniać je poprzez naciśnięcie przycisku. Gumowe wkładki przyjazne dla wędki. Tak jak w Foxie, tu są gumowe wkładki, je widać nawet. Możesz, Rafał, pokazać? Spójrzcie, tutaj mamy gumowe, gumowe wkładki. Więc to jest kolejny taki plus. W tej wędce nic się nie będzie działo, nie porysuje się. Wysokiej jakości głośnik, głośnik stożkowy, czyli chyba wykonanie takie jak w Foxie.
Jak w Foxie identycznie.
Tak, przełącznik on-off w dwóch, w dwóch trybach, czyli ten tryb nocny i tryb dzienny, tak, że mogą Wam się diody palić.
Nocny i dzienny.
Co jeszcze? Funkcja regulowanej jasności, to była hermetyczna pokrywa baterii i faktycznie tak jest, bo ten film ja widziałem, jak wrzucali do wody.
To, to
Ja tego nie będę testował, bo już widziałem to na filmie, więc wolę, wolę tego nie robić. A tak, tak naprawdę to chodzi o to, że teraz mamy założone te sygnalizatory, więc nawet nie będę się wygłupiał. Gniazdo zasilania dwa i pół milimetra, czyli ten jack pod te swingery. E, co jeszcze? Wysokiej jakości głośnik, to mówiłem, przełącznik on-off. No i tyle. Właściwie oczywiście jest ta możliwość tutaj, dużo, dużo innych jest, bo jest test zasięgu można zrobić, czyli można przełączyć, teraz włączyć szybko sygnalizator i wyłączyć w przeciągu jednej sekundy.
Czekaj, szybciej. I teraz centralka będzie nam sprawdzała zasięg. Możemy iść, albo ktoś gdzieś pójdzie, nie? Będziesz chciał zobaczyć, czy jest ten zasięg, czy łapie, faktycznie nam złapie.
Zasięg, do, do którego momentu, nie?
Do którego momentu, dokładnie. Czyli trzeba to zrobić przełącznikiem, raz, dwa, szybko zmienić i no i jest to fajna też opcja, ale więcej, więcej o teście zasięgów, no to pokażę Wam. Będę po prostu tak jak z Kasią zrobiliśmy kiedyś R X-y, Nesze i jeszcze i Gardnery A T X-y czy A T S-y. E, zrobimy Wam tak samo z Foxem, jak i z tymi krystalami taki zasięg. Pojedziemy na pięćset metrów i zobaczycie, że faktycznie te pięćset, pięćset, dzień dobry, te pięćset metrów mamy. E, jakby realny jest to zasięg i tyle. Dostajecie do tego śrubokręcik, który jest tutaj w zestawie. No, żeby rozkręcić i dostać się do baterii. Takie opakowanie, jak widzicie, Bite Alarm Set trzy plus jeden. Tutaj macie zaznaczony red, green i blue, ale te kolory oczywiście możecie sobie zmie-, zmieniać. I to jest, to jest Crystal Ambition trzy plus jeden, więc powiem Wam, mega fajna alternatywa dla kogoś, co na przykład nie chce wydać, no teraz Foxy chyba trzy plus jeden kosztują w granicach czterech tysięcy złotych.
czterech tysięcy.
To jest, powiem Wam, tyle kasy.
Jedna trzecia ceny.
Tak, to jest jedna, a to jest jedna trzecia ceny, nawet nie, jedna czwarta, bo one są po osiem, osiemset pięćdziesiąt, osiemset pięćdziesiąt złotych, więc to jest naprawdę mega duża różnica.
Jedna czwarta, bo osiemset złotych, no.
No i tyle na chwilę obecną, jeśli chodzi o sygnalizatory. Tak można powiedzieć. Dobra, słuchajcie, oczywiście, e, poczekajcie, czeka, przeczytam coś. Sygn-, jak z zasięgiem, e, bla, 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 panie za głośno u nas aż słychać. Piotr, <laughs> Piotr na dwójce.
Czyli dobrze.
Piotr, sorry, wyciszyłem, przepraszam. <laughs> czyli, czyli dobrze jest. Okej. Wyznawcy Delki, Delkina mają bekę. Aha, okej. No, słuchajcie, no pewnie tak jest. No, są zwolennicy Delkima i są zwolennicy Foxa, jak i również są zwolennicy Nasha, Syren. To jest normalna sprawa. Pozdrowienia ze stanowiska numer dwa, Max Max. No to pozdrawiamy Max, czyli dwunastka, dwunastka jest tam.
Zapraszamy.
Zapraszamy, może pójdziemy do chłopaków na trzynastkę się przywitać. Właściwie oni byli już u nas, ale może się przejdziemy tam do nich.
Oni byli u nas, możemy pójdziemy do nich, zobaczymy.
Dokładnie tak. Co tam jest? Super, trzy różne marki pokazałem, znaczy z zasięgiem naprawdę są super. Pływają też i działają. A, Paweł Fiszmaniak pokazywał je. A, no to witamy Cię, Paweł. Widziałem Twój film, właśnie oglądałem przed tym, jak zabrałem je na zasiadkę i faktycznie chciałem sprawdzić, jak wygląda sytuacja, jeśli chodzi o ten zasięg, o dźwięki i są naprawdę mega. Widziałem, ja, wam, ja Was mogę prze, przesunąć tylko i wyłącznie do, na kanał Pawła Fiszmaniaka, żebyście sobie zobaczyli to, jeżeli to oglądacie.
Pod filmem dam oczywiście link. Warto naprawdę, no warto, Paweł, bo one są za śmieszne pieniądze. sześćset dziewięćdziesiąt metrów bez problemu, tak?
Bez problemu, siedemset, no.
sześćset dziewięćdziesiąt, sześćset. No, no to jest właśnie to.
No tu koledzy mówili, że kilometr, nie? Nawet z tej trzynastki, nie?
Tak, tak. Tutaj kolega miał z nimi do czynienia, to mówi, że nawet kilometr.
Czyli teoretycznie jak Foxy.
Oczywiście to jakby to sam wspomniałeś na filmie, jest to zbyt daleko. Natomiast no, ten zasięg jest istotny w momencie, gdy te baterie już będą coraz słabsze i no, lepiej, żeby nas nie zawiodły te sygnalizatory nigdy, nie? Jakby chodzi o to. No, co wam chciałem pokazać? No to nowy namiocik, mój nowy nabytek od Mikado, czyli Mikado Enclave. To jest namiot Enclave Beef to Man. Jest to taka, powiedzmy, można powiedzieć, ty to powiedziałeś, replika Mivardi.
Replika Mivardi bym powiedział, nie?
No i jakby tutaj się zgadzam, bo Mivardi chyba bardzo, bardzo podobnie wygląda.
Bo praktycznie identycznie wygląda.
Ja go mam oczywiście tutaj bez narzuty, jest narzuta do niego. Nie zakładaliśmy, bo miało nie padać, chociaż jutro jakiś tam deszczyk mamy mieć.
Miało nie padać, nie będzie padać, myślę.
Jest mega dużo, dużo miejsca. No, do tego mam łóżeczko od, od Mikado na sześciu nogach, tylko jedną sobie tutaj dołożyłem, taką dla wsparcia. No. Okna regulowane, czyli możecie je do góry dać, drzwi tak samo, zostanie tutaj wam taka zasłona z siatki, jakby jest to bardziej na, na lato. A Rafał mi tutaj, o, wspomoże, zobaczcie. No, można sobie to wszystko pootwierać, tak samo macie tam z tyłu okienko, ale to, to tak tylko z grubsza wam powiem o tym namiocie, bo namiot jak namiot, w większości każdy taki sam, jedyny jaki duży atut tego, tego namiotu według mnie, to podłoga, że jest gumowana, bo bardzo często są ceraty, nawet w tych lepszych takich namiotach, chociaż już coraz częściej robią gumę.
Coraz częściej już jest zgumowana, jest bardziej wytrzymała.
Podłoga nie jest na zamek, ok, jakby tutaj to byłoby fajną opcją.
To byłoby już bajer, no ale są te rzepy i się trzyma, to jest najważniejsze, nie?
Tak. No trzyma się, jest, jest ok, oczywiście jakby.
Ładnie pasuje wszędzie, więc
No, rozkładało się go naprawdę szybko i co mogę jeszcze powiedzieć, no właściwie to, to by było na tyle.
to już chyba wszystko o tym namiocie, nie?
Na co miałem tą rybę jeszcze wam powiem, bo zaczęliśmy kombinować i, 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 i ja tą mieszankę swoją zrobiłem, zrobiłem, ale nie mam tu kuleczki. Użyłem, użyłem Biomarina, słuchajcie, z białą pineską. Biomarin czternaście milimetrów zalana i pineskę, pineskę T C T, taka bialutka. I wcześniej używaliśmy różowych, nie, żółtych i pomarańczowych, a stwierdziłem, że wezmę tą T C T białą, bo pamiętam, że chłopaki jak Robert Recmański z Konradem byli na I B C C, chyba tak mi się wydaje, że na Balatonie byli, rzucili tą kulkę wraz z tą białą <laughs> pineską i tak mi się zapamiętało, że Robert złapał z Konradem piękną rybę.
Żółtych i pomarańczowych.
pełnołusko, pełnołuskiego karpia w granicach chyba dwudziestu ośmiu kilo i tak mówię, raz mi się to już kiedyś sprawdziło i mówię, zmienimy tą zasadę. No i faktycznie przyniosło, przyniosło to rybę w taką piękną pogodę.
I dało wyniki.
Słuchajcie, tak, elegancko, wystarczająco, Marek, no pewnie, że tak, dalej nie sprawdzałem, ten namiot fajny. E, Paweł bardzo fajny, powiem Ci, no pierwszy raz nie spałem, więc jakby nic więcej nie jestem w stanie o nim powiedzieć. Zobaczymy jak z wodoszczelnością, aczkolwiek mam narzutę, myślę, że będzie, będzie dobrze. Znowu Rafał ma taki parasol, który jest dopinany i to jest średnica trzech metrów, mało w ogóle jaka firma na rynku ma. Ty mówiłeś, że jeszcze Jackson, tak?
Jackson jeszcze ma, ale nie szedłbym też.
No, w Jacksona bym nie szedł, natomiast w Mikado jak najbardziej, bo oni weszli mocno w rynek taki karpiowy.
Śmiało łóżko tak karpiowe wchodzi stoliczek, więc na zasiadkę weekendową w ciepłe dni polecam, nie?
Tak, no, no jak najbardziej, nie?
Polecam, polecam.
Nawet chyba w mokre dni byłeś na, na Dębinie.
Mokre dni też byłem i powiem Ci, że też dawał radę. Nie przesiąkło nic w każdym bądź razie, a było dosyć mocno lało, nie?
No, pewnie, że tak. No i co? I stosujemy do P V A takie drobne, słuchajcie, o, małe woreczki z P V-ką, wam pokażę je na szybko. Taki zestawik robimy i to nam, to nam przynosi, jak na razie mi przyniosło dwie ryby w postaci amura, no i w postaci tego karpia, tylko oczywiście podpinamy to pineską. I myślę, że jest to na chwilę obecną dobre rozwiązanie. U ciebie było szarpnięcie, właśnie.
U mnie było szarpnięcie.
U Rafała już myśli, myśleliśmy, że będzie ryba, bo lewa, lewa wędka naprawdę pojechało, pojechało, musiał się skubany ukuć.
Pojechało, pojechało.
I tyle, i wypluł, nie?
No trudno się mówi. Nie ten, to będzie następny.
No, no oczywiście, że tak. No pewnie, że tak. Dobra, no.
Wytrwałość.
Chcieliśmy wam zrobić takiego krótkiego live'a z dzisiejszego dnia, bo mamy ładną pogodę. Tu jest na szczęście zasięg. No koniecznie chciałem wam pokazać te sygnalizatory, o których, o których zrobię film dodatkowy, tak jak Paweł zrobił. Ja też zrobię ten film, żeby wrzucić na nasz kanał, bo jednak ta społeczność w internecie dociera troszkę do Pawła, do mnie, do, te kanały są przeróżne, tych ludzi jest tak dużo, że nie każdy z jego kanału trafi, słuchajcie, na mój kanał. No i odwrotnie. Więc myślę, że to będzie fajna, fajna alternatywa dla tych, którzy nie chcą wydać bardzo dużo pieniążków, no bo cztery tysiące to nie oszukujmy się.
A za osiem stów mogą być naprawdę bardzo dobre sygnalizatory.
No tak.
Zresztą samemu myślę, żeby je kupić.
No właśnie, Rafał rozmyśla, żeby swoje sprzedać, jakie zobaczył, tak, a chcę te kupić.
Swoje sprzedam i te kupię.
I, no i zresztą tu już tutaj byli sąsiedzi też jakby byli zachwyceni tymi sygnalizatorami.
Też już się polecali, nie?
No szybko, to szybko się, ro...
No, bo je widzieli.
słuchajcie, bardzo szybko to się roznosi, no ale jeżeli...
Nie będziemy mówić gdzie, bo nie będziemy reklamować danych sklepów, ale już są też dostępne.
No, ja wam wrzucę pod tym, ja pod tym filmem wrzucę wam link, ale nie wrzucę go dzisiaj, tylko wrzucę go prawdopodobnie w piątek, jak przyjadę, w piątek, w niedzielę, jak sobie wrócę do domu, to wrzucę wam na, na jakim sklepie możecie dorwać te sygnalizatory w komentarzu albo gdzieś w opisie, opisie filmu. No i myślę, że każdy będzie mógł sobie zakupić. Jest opcja kupna dwa plus jeden, trzy plus jeden i cztery plus jeden, a można połączyć aż sześć, sześć sygnalizatorów, tak jak tyle, ile jest tutaj diod, jak widzicie, tyle możecie połączyć sygnalizatorów.
Sześć sztuk.
odbiorników z tym, z tą centralką, tak? Czy to jest odbiornik, a sygnalizatorów do tego. Więc fajna, fajna opcja. Myślę, że, że to chyba wystarczająco na chwilę obecną, nie?
Tak.
Na razie testujemy je, także
Testujemy i dawają radę, nie?
tak, ciężko co więcej powiedzieć, co mnie
Na szczęście nie padało, więc nie wiemy, jak się w deszczu zachowają, ale myślę, że będą szczelne, nie?
zachowa... Nie, no bez ten, mówię ci, że u Pawła Fiszmaniaka na kanale, jak oglądałem, to wodę. Paweł wrzucał, było tak, le, woda wylatywała z nich i one normalnie, Rafał, działały, także to jakby, no z wodoszczelnością na pewno jest pewność, że one są e, no szczelne, po prostu, nie?
Wodę wchodził, tak, tak. Nie ma problemu raczej.
Że nie ma, nie ma tam jakichś tam najmniejszych, najmniejszego problemu. I zobaczcie, jak dzisiaj jest pięknie. Jeszcze w tym słoneczko mieliśmy branie, przed, no dosłownie pół godziny przed live'em się zastanawialiśmy, czy zdążymy wywieźć wędki. No ładnie jest, ładnie. Jutro mamy jakiś deszczyk, być delikatny, ale ogólnie weekendzik pięknie się zapowiadał. Nie sądziliśmy, że będzie aż tak ciepło, bo miało być troszkę chłodniej, w nocy miało być dwa stopnie, ale chyba nie było aż tak.
Raczej nie.
Aż tak zimno, aż tak zimno nie było. Aczkolwiek jak widzicie, o tutaj, moje Webasto. Webasto, które przenośne jest, kupiłem je na Allegro. No i podłączyłem sobie je na noc, bo mamy farelki, ale farelki nie dały radę. Korki wywaliło, jeżeli podłączyliśmy dwie, to niestety korki nam wywaliło i ja włączyłem sobie Webasto, które możecie uruchomić tutaj z wyświetlacza, jak i z pilocika. Rura tu <laughs> wlotowa z ciepłym powietrzem, no i ja tak sobie spałem. Tutaj tłumik ze spalinami i było to naprawdę, naprawdę fajne rozwiązanie na minimum, albo miałem tak cieplutko, Aira też miała cieplutko. No niestety ma kaganiec, bo znowu się dobrała do peletu Rafała.
Do, do, do peletu.
Niestety tu było wiaderko i od razu ciach, ciach, ciach i to jest po prostu, ten pies jest niemożliwy, nieobliczalny.
Nieobliczalne.
E, próbowałeś sparować sygnały Mikado z centralką Foxa albo na odwrót? Piotr, nie, aż takiego, takich udziwnień nie zrobiłem, a myślę, że nie, myślę, że jest to niemożliwe nawet do wykonania, bo przypuszczam, że mimo to, że one pracują chyba na podobnych częstotliwościach, to na pewno jakieś tam kody, kody, na pewno tak, nie można tak zrobić.
A można w ogóle? dwa cztery, nie? Megahertz, ale na pewno jakieś są zabezpieczenia.
A ty tak próbowałeś, że takie pytanie zadałeś, czy o co chodzi? Że czy ja próbowałem to parować jedno z drugim? Pokażę wodę, no bo jest naprawdę mega. Jeszcze mówiliśmy z Rafałem, ale by było fajnie, jakby w sumie na live'ie, o tak, spław tam był. Byłoby fajnie, jakby na live'ie było jakieś branie. To by było już w ogóle kozacko.
To byłoby już super.
No czasami tak się zdarza, no ale pół godziny przed live'em mieliśmy <laughs> i rybę ogarnialiśmy i tyle.
No.
Piotr, Piotr nie odpisuje, Piotr nie odpisuje. Dobra, moi drodzy, będziemy kończyć, będziemy kończyć tego live'a. Myślę, że nie ma co przedłużać, ja tylko tak mówię. Chciałem się z wami przywitać w tą piękną, na tej pięknej jesiennej zasiadce, w sobotniej, tak, zasiadce.
W sobotę.
No i myślę, że, że dzisiaj jeszcze coś dołowimy, a jak nie, to może w nocy. Tutaj w nocy dużo ryb można złapać.
Tak dzisiaj już ciśnienie będzie inne, nie? To troszeczkę mniejsze, to też zobaczymy.
Tak, ciśnienie troszeczkę będzie spadać, bo mamy wysokie ciśnienie, no ale gdzieś tam jakieś pojedyncze ryby padają na, na wodzie, więc, więc nie ma, nie ma tragedii.
Podają, podają na łowisku.
Czekaj, coś tutaj jeszcze komentarze, komentarze. Powodzenia, ja w Niemczech zarabiam właśnie na takie zasiadki. Pozdrawiam chłopaki. <laughs> Dobra, dzięki, pozdrawiamy.
Te zasiadki zresztą patrzcie wodzie.
Zarabiaj, zarabiaj, oczywiście, że tak. No i tyle. Dobra, trzymajcie się, kończymy tego live'a króciutko i tyle w temacie. Hej.
Mamy to.
Czekaj, zakończ.